Często w komentarzach pod naszymi filmami czytamy, że odwalamy tu amatorszczyznę i powinniśmy byli tę pracę zlecić profesjonalistom, to wtedy wszystko poszłoby szybciej i sprawniej.
No więc w tym odcinku pokażemy Wam, ile czasu i wysiłku musimy włożyć w odkręcenie tego, co właśnie tym profesjonalistom zleciliśmy.
W związku z tym, że nagraliśmy już wiele filmów o termoizolacji budynków, bo to nie tylko chodzi o film o dachu, ale również o termoizolację od A do Z, wielu osobom może się wydawać, że jesteśmy w ogóle ekspertami w tym temacie.
I zasadniczo tak, nawet się takimi ekspertami czujemy. Natomiast uwaga, to jest wiedza, którą my zdobywaliśmy w boju. W momencie, kiedy przyszło do podejmowania decyzji co do wyboru materiałów i technologii ocieplania dachu, my byliśmy na tym poziomie podstawówki. I jak każdy amator postanowiliśmy zawierzyć ekspertom, czyli panu architektowi, panu, który nam sprzedawał dachówkę, no i panu, który był przedstawicielem producenta płyt PIR.
I żadna z tych osób, które, jak rozumiem, są profesjonalistami, bo biorą pieniądze za to, co robią, nie zwróciła nam uwagi na jedną istotną kwestię w zakresie termoizolacji tego dachu.
Ale zanim Wam powiemy, co to było, to krótkie przypomnienie, na jaką technologię w ogóle się zdecydowaliśmy, a potem pokażemy, co poszło nie tak i co musieliśmy zrobić, żeby to odkręcić.
Czyli w ramach krótkiego przypomnienia, z czym my tutaj mamy w ogóle do czynienia. Nie czuję, jak rymuję. Więc mamy do czynienia z dwoma częściami budynku. Jedna jest ta oryginalna z 1936, a druga jest rozbudowana. Dobudowana, jak zwał, tak zwał. Jeżeli chodzi o termoizolację dachu, to tutaj rozważaliśmy różne opcje, natomiast najsensowniejsza według nas wydała się opcja nakrokwiowa i to, nawiasem mówiąc, podtrzymujemy. Konkretnie chodzi tutaj o izolację nakrokwiową przy pomocy płyt PIR. Do płyt PIR za chwilę wrócę. Natomiast najpierw kilka słów, na czym polega izolacja nakrokwiowa. No, jak sama nazwa wskazuje, polega na tym, że płyty montowane są na krokwiach. Montaż płyt pokazywaliśmy w odcinku o termoizolacji dachu. Jeżeli ktoś jest tematem zainteresowany, to myślę, że w narożniku powinien się pojawić link do tamtego filmu, więc może sobie to obejrzeć w detalach. Natomiast tutaj już tylko w wielkim skrócie. Płyty PIR montuje się w taki sposób, że na początku u dołu krokwi montuje się tak zwaną listwę startową, a następnie opiera się na niej pierwszą linię płyt. Płyty ze sobą łączone są na piórowpust, żeby zapewnić takie dosyć solidne połączenie, żeby tam nie było żadnych szczelin, to znaczy żadnych. No wiadomo, że pewne szczeliny pozostają, natomiast dodatkowo te szczeliny doszczelniane są taśmą aluminiową. Płyty PIR są wykonane z piany zamkniętokomórkowej, więc one z założenia bardzo mało chłoną wodę.
Natomiast w niektórych miejscach, takich na połączeniach płyt, gdzie muszą być one cięte, czyli nie ma możliwości wykorzystania piórowpustu, niestety trzeba je kleić pianą otwartokomórkową. To znaczy, no, pewnie można by i zamkniętokomórkową, ale zdaje się, że bezpośrednio na budowie w takich małych ilościach byłoby to ciężko wykonywalne. Więc klei się to pianą otwartokomórkową, no i w związku z tym tą pianę należy zabezpieczyć przed ingerencją wilgoci i robi się to w ten sposób, że producent w systemie uwzględnia pokrycie dodatkowo płyt PIR po prostu membraną paroprzepuszczalną, żeby ta wilgoć, która ewentualnie dostanie się od wnętrza budynku, mogła zostać odprowadzona na zewnątrz. Płyty PIR wybraliśmy ze względu przede wszystkim na ich lambdę, która jest bardzo dobra, bo wynosi 0,022. Natomiast lambda jakby nie mówi o tym bezpośrednio, jaka powinna być grubość tych płyt, które będą zamontowane. O tym mówią warunki techniczne, w naszym przypadku warunki techniczne 2021, ale również nie bezpośrednio. One definiują strumień cieplny, który może z budynku uciekać. No i teraz łącząc te dwie wartości możemy wyliczyć sobie grubość płyt. W momencie, kiedy dokonywaliśmy zakupu tych płyt, to my jeszcze tej wiedzy nie mieliśmy. Natomiast kręcąc ten film na temat termoizolacji dachu, tą wiedzę już mieliśmy. I mam nawet na to dowód w postaci fragmentu tamtego filmu. No tak, ale my robimy dla siebie, nie dla obcego. Dlatego też stosujemy to, co stosujemy. Natomiast jeden z widzów dobrze się dopatrzył. Słuchajcie, 12 cm to jest za mało, żeby spełnić WT 2021. I tak ma rację. W 2018 byłoby ok, w 2021 nie jest. W związku z tym my tutaj poniżej tych 12 cm dodamy jeszcze 3 międzykrokwiową, bo i tak musimy wykonać stelaż do karton gipsu i wtedy nam się to idealnie zejdzie, 15 cm spełnia wymogi WT 2021.
Ale wracając do sedna, co my się właściwie tych specjalistów tutaj tak przyczepiliśmy i jakie mamy w stosunku do nich zarzuty? Otóż no, wyobraźcie sobie sytuację taką, że jesteśmy amatorami. Przychodzimy do sklepu, który specjalizuje się w sprzedaży dachówek i właśnie systemów izolacji nakrokwiowej. I mówimy, ok, ten PIR to jest fajna rzecz, chyba byśmy chcieli z tego skorzystać. Pan mówi, dobra, bierzcie dwunastkę. To mówimy, no mówi dwunastkę, no to bierzemy dwunastkę. Co więcej, później jesteśmy w kontakcie z dystrybutorem tego PIR-u, no bo jak pamiętacie, ten odcinek o izolacji dachu był we współpracy właśnie z producentem PIR-u.
No i on wiedział doskonale, że my też będziemy używali tej dwunastki, bo dyskutowaliśmy wiele kwestii technicznych, takich jak tam listwy startowe i tak dalej. Co więcej, rozmawialiśmy również z naszym architektem, no bo pierwotnie mieliśmy w planie wełnę na tym naszym dachu i tutaj konsultowaliśmy, jak to w ogóle wszystko się będzie miało z tym pirem, czy to w ogóle możemy tak sobie zrobić. On mówi luz, spoko, będzie okej. Przede wszystkim no, nie przekraczamy maksymalnej wysokości budynku, więc jesteśmy prawilni. No ale wiecie, nikt z nich nie zająknął się na tym etapie, że te 12 centymetrów według tego, co mówił Dawid, daje nam tylko 0,18 U. A według warunków technicznych my potrzebujemy tak naprawdę 0,15. Co za tym idzie? No my mamy świadomość, że nikt tu nie przyjdzie i nie będzie badał nam jakimś umierzem, czy my mamy tą odpowiednią przewodność, czy też nie. Ale no tak jak również Dawid powiedział, robimy dla siebie, wkładamy w to dużo pieniędzy i po prostu nie chcemy mieć jakichś niedoróbek, bo ktoś nam czegoś nie powiedział. A wiecie, jaka była reakcja w momencie, kiedy poszliśmy i się pytamy, proszę pana, a czy te 12 centymetrów to nie jest przypadkiem za mało, takie tutaj warunki techniczne i tak dalej. I na to usłyszeliśmy, nie no, 98% osób bierze te 12 i wszyscy mówią, że jest git. Ja tylko raz sprzedałem więcej. No więc mówimy sobie, no to chyba nie jest do końca ten argument, który nas przekonuje. Zanim zaczniecie nas linczować za brak przestrzegania zasad BHP przez ekipę dekarską, to ja przypominam, to nie są nasi pracownicy, to jest ekipa, która jest firmą, świadczy te usługi, więc to w jej zakresie jest dbanie o zasady bezpieczeństwa. No, to tak tylko dla przypomnienia. A poza tym to zobaczcie, jaki mamy ładny widok zza okna naszej sypialni. To znaczy będzie ładny, jak w końcu uprzątniemy ten cały syf, który tam jest.
Także wiecie, no teoretycznie nie my popełniliśmy ten błąd, no ale i tak, i tak na naszych barkach spoczęło jego rozwiązanie. Rozwiązanie w postaci doklejenia tych 3 cm piru pomiędzy krokwie. No i zaczęliśmy sobie to od tej starej części, bo mówiąc szczerze, od razu wiedzieliśmy, że ona będzie pewnie tą, gdzie będzie najwięcej roboty i chcieliśmy mieć te wszystkie docinania i przycinania za sobą, no bo tutaj mieliśmy nie dość, że doszczelnienie murłaty, no to jeszcze mieliśmy, która jest trochę inaczej zamontowana niż w tej nowej części, no to jeszcze mieliśmy kwestię przedłużek krokwi, które też powodowały, że tam była cała masa wycinanek. A poza tym stwierdziliśmy, że ok, bierzemy ten odcinek na taki nasz poligon doświadczalny, bo musimy się zapoznać z nowym klejem. O kleju za chwilę Wam powiemy. I z tym, w jaki sposób w ogóle zorganizować sobie pracę, no bo już wielokrotnie przekonaliśmy się, że podstawą sprawnej pracy jest jej organizacja.
Ostatnia część, która nam tutaj została do zrobienia i na razie jej nie robiłem, bo chcę to zrobić bezpośrednio przed robieniem zabudowy GK, jest okolica tego okna dachowego, dlatego że tutaj mamy dosyć dużą odległość ze względu na między oknem a krokwią, ze względu na właśnie to ocieplenie nakrokwiowe i na razie nie mam takiej idealnej wizji, troszeczkę już po internecie szukałem, ale nie mam takiej idealnej wizji, jak to dobrze wykonać. Jeżeli ktoś coś takiego robił, to niech napisze w komentarzu, ja chętnie poczytam, żeby to po prostu zrobić dobrze. Szło to, mówiąc szczerze, naprawdę powoli, dlatego że każda właściwie płyta była indywidualna, nie szło sobie wyprodukować większej ilości płyt naraz. No jedyne, co nas tutaj trzymało, to nadzieja, że przyspieszymy w nowej części budynku.
Przejście do nowej części miało już nam pozwolić wejść w tą fazę produkcyjną, czyli że po prostu lecimy, bo przecież krokwie są w równych odległościach, wszystko jest nowe, równe i tak dalej. Ale okazało się, że krokwie wcale nie są w idealnych odległościach od siebie, a co więcej, tutaj mamy również przedłużki na tych krokwiach. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego my je tutaj mamy, no to powód jest jeden. Trochę nie dogadaliśmy się z dekarzami i ich tu oczywiście nie miało być, ale jak przyjechaliśmy po pierwszym dniu pracy, to okazało się, że są troszeczkę za krótkie nasze krokwie, no i jakoś trzeba było tutaj zareagować i je po prostu przedłużyć. No i efekt jest taki, że również mamy przedłużki na krokwiach.
Drugim pomieszczeniem, które robiliśmy, to była garderoba i tu już postanowiliśmy sobie wypracować właściwą technikę, którą byśmy zastosowali w sypialni. I przede wszystkim też zapoznaliśmy się jakby z czasem, który musi otrzymać klej, żeby zacząć solidnie łapać, bo wiedzieliśmy już po pracach wcześniej z klejeniem piru, że to jest najbardziej upierdliwa czynność, czyli trzymanie tych płyt gdzieś tam w górze, żeby one się przykleiły. Więc tutaj ta sypialnia, ta garderoba dała nam po prostu szansę na to, żebyśmy dopracowali technologię. No i sypialnia była w sumie tym pomieszczeniem, które ze względu na to, że było najdokładniej wykonane i jest no, w sumie najprostsze z tych, które mieliśmy do wyklejenia, mogliśmy wejść w ten tryb produkcyjny.
Ale to nie zmienia faktu, że my cały czas mieliśmy dokładnie te same problemy, które mieliśmy we wcześniejszych pomieszczeniach. Czyli po pierwsze, docinanie piru. Ja nie wiem, czy ktoś z Was miał do czynienia z pirem i mimo, że my bardzo lubimy ten materiał, no to trzeba sobie powiedzieć wprost, jego cięcie to jest kurde orka na ugorze.
Nie wiem, dlaczego nazywasz to orką na ugorze, bo mi to pracę na roli zupełnie nie przypominało, natomiast bardziej przypominało mi to szychtę w kopalni, gdzie trzeba pracować w aparatach oddechowych. A dlaczego? No dlatego, że po prostu pir strasznie pyli, szczególnie jeżeli tniecie go tą metodą, którą pokazujemy, czyli przy pomocy piły mechanicznej, bo ten po prostu pył jest wyrzucany w powietrze i dosłownie po krótkiej chwili człowiek zaczyna się dusić tym pyłem.
Trzeba też przyznać, że wielkość tych płyt <clears throat> nie sprzyjała tej robocie, dlatego że po prostu było ciężko się z nimi tutaj poruszać.
W sumie to nie wiem, czy słusznym było zdecydowanie się na taki format płyt PIR, no bo to jest ten taki największy, on ma 2,50 długości, bo my w swojej naiwności oczywiście myśleliśmy, że tylko przetniemy sobie tą płytę na pół, cyk, pyk, zamieścimy między krokwiami i wszystko będzie gotowe. Natomiast nie wzięliśmy pod uwagę jętek i skosów.
No jeśli chodzi o te skosy, no to po prostu była kwestia przede wszystkim wycięcia brzegu płyty w taki sposób, żeby przylegał on do kalenicy, tak żeby nie było trzeba tam jakiejś nadmiernej ilości piany ładować. Natomiast okazało się tutaj bardzo szybko, że nie jesteśmy w stanie takiej długiej płyty, jak Wam Ola pokazała, zmieścić w całości pomiędzy tymi krokwiami. Po prostu przeszkadza nam jętka. W związku z tym stwierdziliśmy, że wytniemy najpierw takie krótsze kawałki, nie pamiętam, on miał 60-80 cm, a dopiero później zaczniemy kleić dalej. Pierwszym etapem oczywiście było potwierdzenie kąta dachu, żebyśmy wiedzieli, pod jakim kątem te płyty ścinać. Jak widzicie, dysponujemy takim doskonałym narzędziem cyfrowym. Wychodziło tam mniej więcej 34 stopnie. 34 stopnie to jest gdzieś pomiędzy 33 a 35 i tam mniej więcej gdzieś to na pile ustawialiśmy, bo oczywiście kalenica też nie jest taka idealnie równa, żeby to spasować na milimetr. No i tutaj był pierwszy etap, kiedy mogliśmy troszeczkę wejść w ten cykl produkcyjny, bo nacięliśmy sobie tych płytek, które lepiliśmy od samej góry, no i po prostu jedną za drugą byliśmy w stanie sobie przygotować i potem móc przejść już do klejenia również ich w sposób seryjny. No ale jakby nie wierzyliśmy tak do końca w te swoje ustalenia, więc zaczęliśmy od tego, żeby wyciąć sobie taki przymiar i sprawdzić, czy aby na pewno ta cała nasza idea się sprawdza. Więc wzięliśmy sobie taki mały kawałek, nacięliśmy, przyłożyliśmy, no i cóż, okazało się, że kurczę, działa!
I teraz pewnie wszyscy już się gotują, co my sobie znowu wymyśliliśmy, docinanie pod skosem, pod jętki, a wystarczyłoby na prosto i uzupełnić pianą. Tak, zasadniczo wiemy i ja jako wielka fanka piany <laughs> też bym była ku temu skłonna. Natomiast jeszcze raz powtarzam, my to robimy dla siebie. Tu nie ma żadnej deweloperki, nie planujemy tego sprzedać w najbliższym czasie, to nie jest żaden flip. Chcemy, żeby było zrobione porządnie. A że zajmuje to trochę więcej czasu i tak ten czas byśmy musieli na to docinanie poświęcić, więc czy zrobimy to lepiej, czy zrobimy to gorzej, to już tutaj tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. I tak ten czas będzie trzeba na to poświęcić. Więc tak, owszem, każdą płytę żeśmy mierzyli najpierw, następnie docinali, przymierzali ponownie, czy na pewno, wiecie, nie popełniliśmy jakiegoś rozjazdu w mierzeniu, co oczywiście też nam się zdarzało kilka razy, nawet całkiem sporo. I dopiero jeżeli po przymiarce wszystko nam pasowało idealnie, to kleiliśmy te płyty.
Nie chciałem tutaj przerywać tej opowieści o mistrzyni pianowania, ale powiem Wam, że to wcale nie byłoby takie proste, dlatego że jętki mają 5 cm. W związku z tym, jeżeli byśmy tam jeszcze jakąś szczelinę na wkładanie tej płyty zostawili, to by było 6 cm, tak? Czyli nie dość, że to by było od strony termoizolacji słabe, to jeszcze musielibyśmy pod skosem tą 6-centymetrową szczelinę wypełniać pianą. No ale jak już to mieliśmy wszystko ładnie popasowane, podocinane, to wreszcie mogliśmy przystąpić do klejenia tych płyt.
Doświadczeń z klejeniem piru mieliśmy już tutaj całkiem sporo na naszej budowie, więc wiedzieliśmy, ile tego kleju tak naprawdę będziemy musieli zużyć. I wtedy znienacka zjawił nam się producent, firma Bauhus, która stwierdziła, że może nam ten klej wysłać. Więc wiecie, poznańska dusza mówi, jak nie skorzystać z tej okazji. Przyznam szczerze, my wcześniej z tą firmą nie mieliśmy do czynienia. Testowaliśmy masę różnych producentów, polskich, znanych, nieznanych. No i wiecie, i zasadniczą refleksję mamy jedną. Takiej dużej różnicy w jakości tych produktów my nie widzieliśmy. Więc mówimy sobie, czemu nie? Możemy podjąć to ryzyko, zwłaszcza że jest za darmo. No i tym oto sposobem dostaliśmy dwa kartony takiego kleju i ogólna idea jest taka, ten klej działa. Działa bardzo dobrze. Ja jako główny operator kleju mogę to potwierdzić. W momencie, kiedy opanowałam czas, jaki trzeba mu dać na to takie złapanie tej skórki, to już działało idealnie. Oprócz kleju używaliśmy oczywiście pianki. Tyle tylko, że na początku zużywaliśmy wszystkie pianki, jakie mieliśmy ponaczynane na tej naszej budowie. Natomiast jak już w końcu je wszystkie wykończyliśmy, no to również skorzystaliśmy tutaj z Bauhusa. I tak samo działa dokładnie identycznie jak wszystkie inne pianki. Super. Oprócz tego dostaliśmy też pistolety. Jak kiedyś Wam pokazywałam, ja mam notoryczny problem z obsługą pistoletów, ale to tych takich kiepskich jakościowo, marketowych. Natomiast te również działały. Są w bardzo dobrej cenie. Jakbyście byli zainteresowani, to dajemy linka. Polecam. Ja, niewprawny operator pistoletu do kleju i pianki, potwierdzam, że działają. Oprócz tych materiałów dostaliśmy też taki czyścik do piany. My zasadniczo czyścika nie używamy, bo mamy taką metodę, że po prostu jak zużyjemy piankę, no to od razu nakładamy kolejną i dzięki temu nie czyścimy tych pistoletów.
Czasami zdarza się, że czyścimy je z zewnątrz, aczkolwiek patrząc na ten to chyba niezbyt często. Natomiast uwaga, ja nie wiem, czy inne czyściki mają taką samą funkcję, ale ten można sobie założyć albo na pistolet bezpośrednio i wtedy sobie zrobić psik psik, albo on tu ma takiego dynksa, który pozwala, że możemy psiknąć i on też na przykład może nam służyć do wyczyszczenia sobie rąk, co akurat ma świetne zastosowanie w przypadku Dawida, bo ten jak zwykle nie używa rękawiczek.
Mówiąc szczerze, do klejenia tych płyt to ja też trochę podchodziłem tak jak pies do jeża, dlatego że pamiętałem dobrze nasz garaż, w którym się naprawdę namęczyliśmy z klejeniem tych płyt i po prostu no, nie mieliśmy tam doświadczenia, tak? Jeden z naszych widzów podpowiedział nam, że nie należy tych płyt przykładać od razu po nasmarowaniu tym klejem, tylko należy poczekać i dopiero wtedy przyłożyć i ten okres, kiedy będzie trzeba przytrzymać tą płytę, będzie znacznie, znacznie krótszy. I powiem Wam, że już tutaj po pierwszych płytach, po tych przy kalenicy, już wiedziałem po prostu, że tak, że to jest po prostu przepis na sukces. No zapewne sam klej też tutaj grał jakąś rolę, więc no, wypada go pochwalić, szczególnie, że jakby stosunek jakości do ceny jest naprawdę świetny. Natomiast no, mnie to bardzo ucieszyło, bo spodziewałem się tutaj tragedii z jakimiś podpórkami, już nawet planowaliśmy tutaj zrobić takie klamry z boku przypinane do krokwi, żeby podpierać to. No ale się udało. Pianowaliśmy to, co było wysoko, to pianowaliśmy na bieżąco, po prostu po to, żeby nie biegać dwa razy z tą drabiną i tak jak Ola wspominała, najpierw wykończyliśmy wszystkie resztki, jakiś pian, który mieliśmy, czy to stojące na pistolecie, czy powiem Wam, że nawet udało się wykorzystać takie piany, które były gdzieś tam wymieniane, bo pistolet mieliśmy jeden, ten od Adama wcześniej, więc wymienialiśmy w zależności od tego, czy potrzebowaliśmy klej, czy pianę, więc nawet takie gdzieś tam zatkane kawałkiem drewienka też udało się odzyskać, chyba tylko jednej puszki nie udało się odzyskać.
Drobna uszczypliwość. Wystarczyło przeczytać instrukcję zawartą na opakowaniu tego kleju i wtedy byśmy od razu wiedzieli, że trzeba odczekać ten czas od momentu nałożenia do przyklejenia. I nie byłoby takich problemów, jakie mieliśmy w garażu. No ale no nic, uczymy się na błędach i może już z czasem zaczniemy nawet czytać te instrukcje. Zaczynaliśmy od 3 minut, bo czas podany właśnie na opakowaniu to jest od 3 do 5 minut. I pierwszy tutaj test to były właśnie te 3 minuty, natomiast później stwierdziliśmy, że nie wiem, może to temperatura, ale w każdym razie poszliśmy bardziej w kierunku 5 minut. I rzeczywiście to był ten optymalny czas, który pozwalał nam najlepiej związać ten klej z powierzchnią, do której się kleiliśmy.
Pewnie wszyscy mają z nas już niezły ubaw, zwłaszcza fachowcy, że co to za wielka prawda objawiona, ale uwaga, dla nas to było lekkie odkrycie, że ten klej działa zupełnie inaczej, jak się z nim trochę poczeka i dopiero zacznie kleić. W garażu to wszystko nam odpadało, musieliśmy to zapierać, <laughs> podpierać, czy to statywem do lasera, czy podciągami. Natomiast tutaj wystarczyło przyłożyć, doklepać i to się faktycznie trzymało. Dodatkowo po naszych doświadczeniach z klejeniem piru do fundamentów, tutaj też było pozytywne zaskoczenie, że ten nasz klej, on zbyt mocno się nie rozprężał. A co za tym idzie, te płyty nam nie odchodziły zbyt mocno. No wiadomo, że jak czasami mi się paluszek omsknął i tego kleju nałożyło się za dużo, no to troszeczkę zdarzało się, że płyta odchodziła. Ale jeżeli szybko to zauważyłam i byłam w stanie to skontrować, no to nie było tutaj problemu. Natomiast fakt faktem jest taki, że praktycznie udało nam się zachować wszędzie równą powierzchnię, więc w porównaniu do fundamentów i do garażu, no to ta praca tutaj to była fraszka i graszka. To jest jeszcze jedna śmiechotka, która nam wyszła w momencie, kiedy zaczęliśmy czytać tę instrukcję. Oczywiście po czasie, no bo jak żeby inaczej. Jest inna technika nakładania kleju dla ścian pionowych oraz dla fundamentów i dachów płaskich. I tutaj są, raz idzie po takiej obwodowej zetce, a raz idzie w takich pionowych pasach. Natomiast no my mieliśmy dach skośny, <laughs> więc wyszliśmy z założenia, że chyba nie popełniliśmy aż tak dużego błędu, dając po pierwsze po obwodzie, a po drugie po środku. Nie wiem, jeżeli macie jakieś swoje tutaj przemyślenia, czy ta technika nakładania ma jakiekolwiek znaczenie dla trzymania, no to dajcie znać. Aczkolwiek i tak już jest po ptokach, bo wszystko jest przyklejone. Tak jak powiedziałam, idealny czas, który nam tutaj najlepiej służył, to było 5 minut. I pewnie tutaj znowu wszyscy uśmiechają się pod nosem, po co bawić się w jakieś stopery, odmierzanie i tak dalej. No i owszem, później już też doszliśmy do takiego etapu, że ja na paluszka sobie wyczuwałam, kiedy ta skórka jest już odpowiednio pochytana. Natomiast na początku woleliśmy tutaj mieć pewność, że faktycznie jesteśmy w odpowiednim momencie, zwłaszcza że ten klej nakładaliśmy tak naprawdę równocześnie na kilka płyt. Więc żeby tutaj nie stracić tej kontroli, no to jechaliśmy sobie z alarmem, jak to na amatorów przystało.
No i to był właśnie ten moment, kiedy weszliśmy w tą, jak my to nazywamy, fazę produkcyjną, czyli po prostu już wszystko było rozpracowane, teraz tylko jak na linii produkcyjnej kolejne kroki wykonywaliśmy.
I tutaj takim przyspieszeniem było to, że po 2,5 minucie Ola zaczynała smarować kolejną płytę, czyli co 2,5 minuty nowa płyta mogła wejść na ścianę, czyli jak sobie policzycie, że ile tutaj mamy tych pól, 6 i 6 z drugiej, no to 12 płyt razy 2,5 minuty mogliśmy przykleić, więc jakby ten etap był całkiem szybki. Ostatnim etapem, który musieliśmy wykonać, było wklejenie takiego małego elementu za murłatę po to, żeby zamknąć i połączyć termoizolację ściany z termoizolacją dachu. I słuchajcie, to by był jedyny element, który musielibyśmy tutaj wkleić, zrobić, gdybyśmy od samego początku wrzucili 15 cm tego piru na dach, a nie tak jak zrobiliśmy, czyli 12 i 3 międzykrokwie.
Wyszło na to, że doklejanie tych fragmentów za murłatą to była chyba w sumie najprostsza część tej naszej międzykrokwiowej roboty. Oczywiście po tym, jak opracowaliśmy sobie technikę, bo stwierdziliśmy, że nie ma szans, żeby tam dojść jednym elementem. Musimy to sobie poskładać z dwóch. Dociętych oczywiście pod odpowiednim kątem. I cała sztuka polegała na tym, żeby te elementy tak jakby osadzać praktycznie równocześnie, czyli najpierw wsadzamy element za murłatę, a potem od razu wsadzamy element drugi wchodzący między poprzednią płytę, a ten właśnie świeżo wklejony za murłatą. Ponieważ ten klej nie był jeszcze mocno związany, no to mieliśmy tutaj możliwość, żeby sobie tym jakoś manewrować, co pozwalało tutaj dokładnie docisnąć i dopracować tą płaszczyznę. To jest właśnie ten etap, kiedy już mamy dopracowaną technikę. A co by się wydarzyło, gdybyśmy tej techniki dopracowanej nie mieli i próbowali wcisnąć to na raz? No, nie udałoby się to do końca. Gdybyśmy spróbowali to z kolei zrobić w odwrotnej kolejności, no to też by się to <laughs> nam raczej nie udało, bo po wklejeniu płyty górnej no nie było już szans, żeby wcisnąć to za murłatę, aczkolwiek oczywiście znaleźliśmy obejście na gazomierzu, bo przy pierwszej płycie właśnie tak żeśmy zrobili. No i z lekka żeśmy nacięli ten pir, na szczęście on się trzymał na warstwie aluminium. No i dzięki temu udało nam się to jakoś tutaj wkleić. Nie było to oczywiście idealne rozwiązanie, ale zadziałało.
Żeby już to absolutnie zamknąć i mieć po prostu szczelną izolację od samego fundamentu po samą kalenicę, jeszcze wypełniliśmy wszystkie szczeliny pianą i w tej chwili mamy zamknięty termos. I powiem Wam, że ta robota tutaj w sypialni to naprawdę był spacerek w stosunku do tego, co czekało nas w tak zwanym playroomie.
To jest nasz playroom, czyli takie miejsce, które ma być miejscem zabaw.
No więc zabawa zaczęła się już na etapie doklejania piru, bo mieliśmy tutaj połączenie puzli, zagadek logicznych, gimnastyki na rusztowaniach w różnej formule, czyli ubaw popachy.
Oczywiście nie będziemy Wam tu pokazywali każdego kawałka piru, który wklejaliśmy. Tak nawiasem mówiąc, jeżeli ktoś chciałby kupić PIR, to oczywiście link jest w opisie filmu, bo mamy sprawdzonego dostawcę, który ma dowolne praktycznie ilości w dowolnych formatach, w dowolnych wersjach. W każdym razie chciałbym tylko nadmienić, że to, co tutaj widzicie, te różne wygibasy więźbowe, czyli mamy tutaj kalenice dwie, które się schodzą, obie są pod innymi kątami, jeżeli chodzi o kąty dachu. Mamy tutaj masę krokwi, które są rozstawione, no nie powiem, że w losowych odległościach, ale w różnych odległościach. I co więcej, część tych krokwi nie jest do siebie równoległa. Także słuchajcie, o jakimkolwiek trybie produkcyjnym mogliśmy tu zapomnieć. Tu był tak zwany staropolski custom. Pokażemy Wam tylko jeden malutki kawałeczek, który tutaj wykleiliśmy i może zrozumiecie, z czym to się wiązało. Mianowicie jest to chyba ostatni kawałek, który w ogóle kleiłem i okazało się, że żeby wkleić taki jeden mały trójkącik, to niestety ze względu na te wszystkie kąty nie da się tego zrobić bezpośrednio i musiałem go sobie pociąć na trzy mniejsze puzelki. Nasze wnioski z tej roboty są następujące. Jeśli chodzi o termoizolację pirem, tak, jak najbardziej tak. Jeśli chodzi o termoizolację międzykrokwiowa, absolutnie nie. Słuchajcie, cały PIR najlepiej od razu na krokwie. Za jedną robotą, za jednymi pieniędzmi temat jest zamknięty, a sprawdza się to świetnie, bo mieliśmy już kilka upalnych dni. To było naprawdę przyjemne.
Bauhus? Zdecydowanie tak. Dobra cena, bardzo dobra jakość. U nas sprawdził się rewelacyjnie, a będziemy go jeszcze testować w cięższych warunkach, czyli na przykład na suficie w piwnicy. I ostatnia refleksja. Ufajcie specjalistom, ale pamiętajcie, kontrola najwyższą formą zaufania, jak mówił klasyk. Na razie, do zobaczenia.